O, siema! O ma... <laughs> Ja cię przepraszam bardzo serdecznie, Lopińska, ale jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w pomieszczeniu sto w Doorsach, ale jak sami widzicie, mamy jakieś dziwne bronie, ponieważ nie są to normalne Doorsy, są to Doorsy with guns, czyli z broniami. Jak sami widzicie, wszyscy się tutaj strzelają. Ja nie wiem, co się tutaj dzieje, ale tutaj się wszyscy strzelają, naprawdę. Moi drodzy, możemy sobie wejść, w ogóle to jest stara wersja Doorsów. Elevator Power. Niestety to nie działa, my się musimy tutaj mega uważać. Ja w ogóle myślałem, że to będzie gierka, żeby <laughs> będziemy rozwalać te potwory w Doorsach, a nie, że będziemy strzelać do siebie. Dobra, weźmy... O, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś był, czekaj, patrz to, pa to, pa. Jedziesz! Oh my god! <laughs> Ja nie wytrzymam, jaka broń, ej, czajcie to? Jak ją rozwaliło, ona coś tam pisała, ja cię przepraszam, coś tam pisałaś, ale... No ale tutaj chodzi o to, <laughs> żeby się po prostu rozwalić. Moi drodzy, gierka jest po prostu mega. W ogóle jeżeli chcecie ze mną dołączyć, bo jak sami widzicie... O! Czekaj. Dawaj go! Patrz! <laughs> Już patrz! Moi drodzy, jeżeli chcecie do mnie dołączyć do nagrywek e, Robloxa, wejdźcie koniecznie na Discorda. Macie link w opisie i pójdź... Czekaj, ktoś się tutaj znowu pojawił, patrz! Oh my god! Jako... Patrz jeszcze raz, patrz go! Pa... <laughs> Ja cię przepraszam, asystent, ale tutaj po prostu coś mega się rozwaliło. Pato! Patrz, co tu się... Ja cię przepraszam, Lopińska, ale ja mam naprawdę O P broń. Czekajcie, ja sobie może stanę tutaj i po prostu będziemy kampić, jak ludzie będą, wiecie, jak szli. Bo oni się tutaj za chwileczkę powinni pojawić, jak oni będą szli. Patrz, co tu się dzieje, patrz! Dwóch naraz. Ktoś się tu pojawił? Nie, nie ma tutaj nikogo. Moi drodzy, te dorsy z bronią są po prostu mega O P. Ja tutaj muszę cały czas patrzeć na tyły, czy przypadkiem ktoś się z tyłu nie pojawia. Jak sami widzicie, Subscribe Maxi ma już dwanaście killi, ja mam osiem, muszę ich dogonić tutaj, żeby być na pierwszym miejscu. Co ja wam chciałem powiedzieć, a was nie skłamać, to jest to, że jeżeli chcecie ze mną... O nie, no Maja mnie rozwaliła, bo ten M sto trzydzieści... Patrz, co tu się dzieje teraz, patrz. Maxima jedziemy, dobra? I tam jeszcze jed... Przecież to był quadra kill, ja tutaj wszystkich czterech naraz rozwaliłem i jesteśmy właśnie na drugim miejscu. Czekajcie, bo ktoś może być za mną. Ja wiem, że Maxim też miał taki podstępny e, plan i on... Co tam się dzieje? Kto tam ma jakąś broń? Patrzcie, tu jest Maxim chyba. Patek, czekaj, on tutaj zaraz przyjdzie. On tu zaraz przyjdzie, ja sobie tutaj poczekam. I on nie będzie wiedział, gdzie...
Przepraszam, Zak. Ta broń jest O P, bo to, co ja miałem, to to było takie troszeczkę bez sensu. Wiecie dlaczego bez sensu? Po... Ciężko to jest na telefonie, aha. No to przepraszam, no nie, wie, nie wiem, co miałem ci powiedzieć, ale no w grze chodzi o to, żeby się po prostu zabijać nawzajem. Sam chciałem powiedzieć, a was nie skłamać, to jest to, wbijajcie koniecznie na Discorda, macie link w opisie i wtedy możecie się pojawić u mnie na, na odcinku. Moi drodzy, jestem na, nie jestem na pierwszym, Maja jest na pierwszym miejscu. Moi drodzy, macie tak, ja dwa razy w tygodniu wysyłam linka publicznie, czyli wbija do mnie na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Ja wysyłam po prostu linka na Discordzie, na pewnym kanale i wy po prostu klikacie w niego i wbijacie. Dwa razy w tygodniu natomiast jest y, coś na wzór konkursu, że ja wysyłam konkurs i wy się tam zgłaszacie, no i bot wam tam y, w ciągu dwudziestu czterech godzin powie, czy wygraliście, czy też nie. Bamie! Już nie dwa razy coś tam. <laughs> Patego! Oh my god, on headshota dostał! Ty, patrzcie, my jesteśmy w ogóle w bibliotece teraz tutaj, patrzcie. pięćdziesiąty pokój, tam oni się tam strzelają wszyscy. Oni teraz... Maja... Maja! No nie! Jakim cudem, Maja? Co to ma być? Ej, ona już ma się... Sorry, Lopińska, znowu po raz kolejny ci za... Gdzie my... Co to? Czekaj, Uzi, mamy Uzi! Uzi będzie spoko, ale nie na dalszy dystans, patrzcie, bo tutaj gdzieś Maja się kampi. Ona... Maksim, jedziesz go! No! O, padł. On padł. Dobra, ja, ja tutaj muszę szybko zmienić broń. Znaczy, przeładować. Pa tego, pa. Ale ta broń jest bez sensu. Ona mega kiepsko strzela. Ona jest, ona jest daremna trochę. On zaraz tu gdzieś przyjdzie, patrz. Tutaj ktoś chodził. Patrz tego. Dobra, rozwalić. On, ona kiepsko strzela, ta broń. Wydaje mi się, że Maksim się... Tam gdzieś ktoś chodzi. Wydaje mi się, że Maksim się poddał. Czekaj, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie wy wszyscy jesteście. Ale ucichło. Co ty masz za broń? Ty, co to było? Jakieś U F O broń, jakaś U F O... O, idzie. O, Maksim. Dobra, nie mam naboi! <laughs> Oh my god, no nie! Ej, jestem na pierwszym miejscu, mam dwadzieścia pięć kili! Czekaj, bo mamy jakiegoś shotguna. I mamy też znowu to, patrzcie, ja jestem... Ja... Patrz, co tu się dzieje teraz, patrz. Patrz ją, patrz. O ma... <laughs> Jak ona padła! Ja widziałem, że ona tutaj miała tą broń teraz. O, tam ktoś idzie, czekaj, ktoś tam będzie szedł, czekaj. Patego. Co to było? Ej, ej, ja się tak nie bawię. Patrz.
Ja z shotguna? Z shotguna to nie da rady na dystans. Mogłaś... Coś tu chyba był. Mogłaś wybrać jakąś inną bro... Julix! Double kill to był! Pa tego! Pa! Oh my god! Tu za dużo... Ale mam kiepskie bronie. Ale mam kiepskie bronie! No dwa pistolety mi dali! Bez sensu. Czekaj, bo teraz mam spoko broń chyba, patrz. Teraz jest O P. O, <laughs> jak padło! Idzie Maxim, pa, już się na mnie kampi. Dopadnę cię jeszcze. Mamy Skara! A tu jest te... Nie no, nie wytrzymam za chwilę! Bo mi się skończyła amunicja, czekaj, czekaj, patrz. No nie! Jak dostałem z granata! Co to teraz było? O, Julix, przepraszam! Naprawdę nie chciałem. Ale ta gra jest mega O P, ja tą gierkę uwielbiam. Ja już dawno sobie tak po prostu nie strzelałem. Ile ja mam H P? siedemdziesiąt pięć procent mi zostało, mam trzydzieści pięć killi. Maja mnie dogania cały czas. Szkoda, że się do szaf nie może... A możemy się schować do szaf! Ale wtedy mi broń... Ale patrz, możemy zrobić tak, nie? O. Możemy na kogoś poczekać, czekaj. Czekamy na kogoś? Dobra, nie ma nikogo. Nie ma nikogo, taka troszeczkę lipa. Patek... Oh my god, asystent dostał, przepraszam. Tak prosto heada. Ja nie wiem też, dlaczego tutaj leci cały czas muzyka ze Star Warsów, ale... Muszę... No leci taka muzyka, nie wiem, czy wam montaż... No, montażysta wam pewnie nie pokaże, no. Maja. O, patrzcie, gdzie jesteśmy! Patego, patrz. Na heada go wziąłem, bo to jest takie... Te... Oh my god, to jest taka mega broń teraz, widzicie? Patrz Maję. Ona... Dawaj to Maję, no! Dobra, Maja padła. Julix padł. I Bunny też padnie. Dobra, Bunny... Nie, nie padła jeszcze, patrz, ona nie wie, że ja tu jestem. Dobra, Bunny umarła. On nie wie, że ja tu jestem. Bierzemy tą broń. I patrz, nie mam... Co on ma tarczę? Jakim, jakim cudem ty masz... Ej, coś jest grane? Czemu on miał tarczę, ty? Oh my god, ja... O nie, no przepraszam. Znowu tu? Nie no, nie mam już amunicji. Nie mam amunicji! O, znowu się tu pojawiłaś, patrz. <laughs> Nie no. Ej, nie umiem trafić, to jest bez sensu broń. On... To się teraz tutaj pojawił obok mnie. Ktoś tu się gdzieś ukrywa. Ja wiedziałem, że ty się tu ukrywasz. Oh my god, double kill! Co to jest za broń? Hand cannon. Pa.
O, <laughs> co to było, ty? Pajek, jedziemy ją, patrz! Patrz! Ale ta broń na dłuższy dystans jest troszeczkę bez sensu, bo tu ją trzeba tak blisko podejść. O nie! Zmieniam broń! Patrz to, patrz co tu się dzieje, patrz! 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 <laughs> Oh my god! Oh my god! Jakie to jest dobre! Ktoś tutaj ma tego handcanona. Oh my, <laughs> oh my god, przepraszam, Maksim. Maksim! O! Co tu jest gra... Ale, ale... Znowu double kill. O! Uwaga, ktoś tu jest za mną. Ja się ukryłam do szafy. O nie! <laughs> Zabiła mnie w szafie! No jak to? Przecież się schowałem do szafy. Nie no, ale muszę wam powiedzieć, że Maja też nieźle ciśnie. pięćdziesiąt siedem kili, ja sześćdziesiąt... Siema! Ja sześćdziesiąt pięć. Dobra, lecimy do stu kili. Ciekawe, kto będzie pierwszy. Maja! O nie, no bo ja miałem mało H P. Zabiła mnie. O, siema! <laughs> Ja miałem, ja miałem tarczę, jak się pojawiłem. <laughs> Biedni padli. <laughs> Jaka tu jest jadka. O nie, strzelają do mnie. Maksim leci, Maksim leci, patrz. A czemu nie masz skina? Ej, <laughs> czemu skina nie miał? O nie, <laughs> dwóch naraz zabiłem. No nie, siedemdziesiąt sześć, jeszcze kilka killi nam. Co to było? Patrz tam kotek Didi, patrz go naciśnie, patrz, patrz co tu się dzieje. O, dobre kile. O, siema. Uuu, to na... Ja mam bronię takie na, he... na jednego shota na heada. Widzisz to? Co to jest za broń, ty? Siema, Maksim. No, ja mam, ja mam naprawdę broń. Taką broń, że ja po prostu raz strzelę i ktoś ginie. O nie! Dobra. O nie! Oh my god! Jak mi walnęła w twarz, no! Oh my god, jak dostałem, no, kotek Didi! Pato, patrz to! Pa! <laughs> Ale to jest O P! Jak mi walnął w twarz! O Jezu! Co teraz się... O, siema. No co jest grane? Halo? No dawaj, show yourself! Oba! <laughs> Julix, siema! Patrz, patrz, patrz. No nie umie jej trafić. <laughs> Zabili się nawzajem. Mamy to, moi drodzy, sto killi, let's go! Oh my god, jak dostałem prosto w twarz! Ale bez sens. Lista wspierających... Patrz tego. <laughs> Lista wspierających, dziękuję. Inne takie śmiechowe filmiki jak ten z Robloxa wbijajcie koniecznie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!